Chrzestny Krzysztofa, pszczelarz z Pszczyny, Krzysiowi schrzanił krztynę chrzciny. Nie wtrząchnął wszak przystawek trzech, gdy chrząstkę w szynce przyniósł pech. A szynka przyszła aż z Przasnysza przechrząstkowana. Któż to słyszał? Najgorszej przysporzyła z bied, bo zakrztuszony chrzestny zszedł. A po nieszczęściu jak czcić chrzciny, gdy sczezł przez chrząstkę pszczelarz z Pszczyny. Wszczęty tym wstrząs do spazmów klucz zewoluował w wytrzeszcz ucz. Zaprzepaszczone poncz i mięsa, któż wskrzesi chęć choć na krztę kęsa. A Krzyś w pieluchach wciąż się śmiał, więc tuszę, że w nich suszę miał. Cześć, witam w kolejnych zajęciach dykcyjnych online, czyli na naszych dykcjonałkach i zapraszam do ćwiczeń. Na początek zrobimy sobie skróconą wersję gimnastyki, czyli rozgrzewkę aparatu mowy. Zapraszam do konkursu głupich min. Staramy się uruchomić wszystkie mięśnie, do jakich jesteśmy w stanie dotrzeć. Oczywiście chodzi o mięśnie mimiczne. I rozluźniamy. Przypominam samogłoski A, E, I, O, U, Y, O, E. A, E, I, O, U, Y, O, E. I powtarzajcie za mną. Bla, ble, bli, blo, blu, bly, blą, blę. Gla, gle, gli, glo, glu, gly, glą, glę. Kla, kle, kli, klo, klu, kly, klą, klę. Pla, ple, pli, plo, plu, ply, plą, plę. Tla, tle, tli, tlo, tlu, tly, tlą, tlę.
Alt, elt, ilt, olt, ult, ilt. Alp, elp, ilp, olp, ulp, ilp. Alg, elg, ilg, olg, ulg, ilg. Alk, elk, ilk, olk, ulk, ilk. Rap, rep, rip, rop, rup, ryp, rąb, ręb. Rat, ret, rit, rot, rut, ryt, rąd, ręt. Rag, reg, rig, rog, rug, ryg, rąg, ręg. Rak, rek, rik, rok, ruk, ryk, rąk, ręk. Rab, reb, rib, rob, rub, ryb, rąb, ręb. Rach, rech, rich, roch, ruch, rych, rąch, ręch. Wal, wel, wil, wol, wul, wyl, wąl, węl. Wak, wek, wik, wok, wuk, wyk, wąk, węk. Wat, wet, wit, wot, wód, wyt, wąt, węt. Wap, wep, wip, wop, wup, wyp, wąp, węp. Wab, web, wib, wob, wub, wyb, wąb, węb. Wag, weg, wig, wog, wug, wyg, wąg, węg. Wak, wek, wik, wok, wuk, wyk, wąk, węk.
I powtarzajcie proszę za mną. Szczaw, Szczecin, Szczecina, Szczenie, Szczepionka, Szczerba, Sczeznąć, Szczęka, Szczęście, Szczodry, Szczotka, Szczur, Szczwacz, Szczwany, Szczycić się, Szczyt, Szczytno, Szczygieł, Szczyrk, Uszczknąć, Wszczepić, Błyszcz, Płaszcz, Tłuszcz, Świerszcz, Barszcz, Francuszczyzna, Oszczerca, Parafiańszczyzna, Puszcza, Swojszczyzna, Świszczypała, Świszczeć, przepraszam, świszczeć, Tatarszczyzna, Dżdżysty, Gnieżdżę się, Móżdżek, Jeżdżę, Gwiżdżę, Dżdżownica, Dżdżu, Dżdżyć, Drożdże, Drożdżówka, Drożdżowy, Dżem, Dżet, Dżetowy, Dżokej, Dżokejka, Dżonka, Dżuma, Dżungla, Radża, Maharadża, Zadrzeć, zagrzmieć, zajezdny, zajeżdżać, zakrztusić się, zamierzchły, zamknąć, zestrzał, zastrzeżenie, zatknąć, zatrważać, zawżdy, zazdrość, zbrzydnąć, zdjąć, zdrętwiały, zdrożony, zdrój, zdrzemnąć się, zdyskwalifikować, zemdlić, zemsta, zerknąć, zgliszcza, zgrzyt, zmarszczka, zmartwychwstanie, zmarznąć, zmrok, zmrużyć, zastępować, zwierzchnik, źdźbło, żółknąć. A teraz powtórzcie za mną. Pop popadi powiada, że chłop pobił sąsiada. Przepraszam bardzo. Pop popadi powiada, że chłop pobił sąsiada. Pop popadi powiada, że chłop pobił sąsiada. Pop popadi powiada, że chłop pobił sąsiada. Trzmiel na trzosie w trzcinie siedzi, z trzmiela śmieją się sąsiedzi. Trzmiel na trzosie w trzcinie siedzi, z trzmiela śmieją się sąsiedzi. Trzmiel na trzosie w trzcinie siedzi, z trzmiela śmieją się sąsiedzi. Proszę.
I kolejne. Warszawa w żwawej wrzawie. W warze wrze o Warszawie. Warszawa w żwawej wrzawie, w warze wrze o Warszawie. Warszawa w żwawej wrzawie, w warze wrze o Warszawie. Warszawa w żwawej wrzawie, w warze wrze o Warszawie. Król królowej tarantule włożył czule za koszulę. Król królowej tarantule włożył czule za koszulę. Król królowej tarantule włożył czule za koszulę. I dromader z Durbanu turban pożarł panu. Dromader z Durbanu turban pożarł panu. Dromader z Durbanu turban pożarł panu. Dzisiaj na tym skończymy. Dziękuję za uwagę, dziękuję za ćwiczenia wspólne. Zapraszam na kolejny odcinek Dykcjonałek. Mam nadzieję, że niedługo już będziemy mogli wrócić do normalnych zajęć dykcyjnych na żywo zamiast online. Do zobaczenia i cześć.